Pozdrawiam mnie Ola. Ja jej nie pozdrawiam, niech się pierdoli. Jeśli mówimy o Oli Bartka. A za takie obrażenie ty bana nie dostaniesz? Nie, nie, nie sądzę. Nawet jak dostanę, to mam to gdzieś, szczerze mówiąc. Ale naprawdę, Bartek Rudecki i jego środowisko to są, to są dosłownie szmaty ludzkie i nie chcę mieć z nimi absolutnie nic wspólnego. Patrzcie, zaczynam bluźnić i mam dziewięćdziesiąt dziewięć widzów, nie? Ostro. Jak dla mnie ludzie powinni przede wszystkim podchodzić do ludzi obiektywnie. A właśnie Ola, właśnie Olę nie lubię z tego powodu, że... Że... No mówię, ona też. Wysyłałem wiadomości do różnych osób z grup szachowych, to po prostu i na nią przypadkiem natrafiłem. I wiecie, ja zadawałem takie pytanie, czy jesteś zainteresowana współpracą, czy chcesz wysłuchać mojej propozycji, coś takiego. No i ona odpisała tak. No to ja napisałem, że e, jaką masz kategorię, ile trenujesz, od jak dawna grasz w szachy. I nie pamiętam, co ona tam odpisała, ale ostatecznie skończyło się tym, że została zbanowana, a potem ogólnie z, właśnie razem z Bartkiem się z tego zaczęła nabijać, nie? Dziewczynie zaoferowałem pomoc, współpracę, dzielenie się wzajemnie wiedzy, a ona razem z Bartkiem mnie wyśmiewa. Więc to jest naprawdę żałosne. Więc jest dla mnie taką samą szmatą ludzką, jak Bartek. Po prostu takim śmieciem ludzkim, ścierwem. Nie jest ci wstyd wyzywać dziewczynę, która nie ma absolutnie nic wspólnego z naszym konfliktem, ale bierze w nim udział mimo wszystko. Nie ma czegoś takiego, że wiecie, chichra się z tego wszystkiego tak jak jest, jak Bartek. Więc dla mnie jest takim samym ścierwem jak on. Zobaczcie, zacząłem bluźnić i od razu sto trzydzieści sześć widzów. I weź tu nie miejcie potwierdzenia, że patologiczne streamy mają największą popularność, nie? A, ja, a tutaj Bartek i Ola i Jasku, nie? I Czerw, za każdym razem jak jest jakiś tekst o mnie, to mnie szkalują, mimo że nigdy ich w żaden sposób nie, wiecie, nic im nie zrobiłem. Każdy, kto się przyłącza do hejtu na moją osobę, jest równ-, równorzędnym śmieciem po prostu ludzkim. Więc tak wygląda sytuacja po prostu. Ludzie wolą oglądać debili właśnie pokroju Bartka, niżeli uczyć się coś merytorycznego ode mnie, czy o innych osób. Bartek pyta, czy chcesz z nim teraz na luzie pogadać, a jak nie, to pyta, czy dostanie ban, unban na czacie. Pytam w jego imieniu, nie jest dla mnie szmatą ludzką, ścierwem i najchętniej chciałbym, żeby umarł. I nie zamierzam po prostu z nim dyskutować, nie zamierzam robić po prostu kontentu, żeby potem ktoś zrobił z tego shota. Nie, dla mnie ta osoba jest ścierwem i mówię, najlepiej jakby zniknęła z tego wymiaru. Więc naprawdę jakbym był jakimś bogiem czy Kirą, to wiecie, wpisałbym do Death Note'a i tyle. Eliminowałbym ludzi, którzy po prostu tylko dają zło do tego świata, mało dobra. Bo to jest giga niedojrzałe podejście, mówiłem, byś go zlewa i nie wypowiadał się o nim. Po prostu jestem tym zmęczony. Zmęczony tym, że od dziesięciu lat słyszę ciągle jedno i to samo pierdolenie. Tysiące razy już odpowiadałem na różne zarzuty i na różne oskarżenia i tak dalej. A ludzie dalej robią z tego jakąś dramę, ludzie dalej dalej to ciągną i tak dalej. Gdzie ludzi to kurwa nikogo już prawie nie obchodzi, a Bartek dalej robi jedno i to samo. Dlatego już nie mam do, te, do tego człowieka totalnie zero szacunku i naprawdę dla mnie może przestać istnieć. Nie wiem, czy nie ma bana za obrażanie Twitch partnera. To już byłoby w ogóle wpieprzanie się totalnie w poglądy czyjejś osoby, że nie możesz obrazić inną osobę. No nie, no to jest